Cześć, Klaudiusz.
Cześć, dzień dobry, Kopelat.
Cześć. No nie tak kopę lat, no przy okazji wojny chyba się widzieliśmy. No.
Chyba tak.
Czyli rok. Tak mniej więcej.
Ale to gdzieś w przelocie. Kiedyś częściej bywałeś w rejonach sejmowych.
Czy, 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 czy. No jasne, że to. No a teraz to wiesz, tak człowiek dostał posadę, siedzi za biurkiem, siedzi za biurkiem i albo prowadzi samochód, tak jak teraz.
<laughs> No widzę, obserwuję, no. Zazdroszczę. Państwo nie wiedzą, my się z Tomaszem już znamy ponad dwadzieścia lat. Tomek był reporterem w Faktach kiedyś dawno temu.
No tak, tak, już, już trochę minęło czasu od tamtej pory.
Ale kibicuję ci bardzo mocno, także gratuluję.
Bardzo ci, bardzo ci dziękuję. Wybory Nowego Świata w Onecie dzisiaj startują, dwunasta pięć. Będziesz razem z Marcinem Zawadą.
Tak, będziemy opowiadać o tym, co się dzieje w kampanii, analizować.
Co to za projekt? Troszkę więcej powiedz.
Wiesz co, to jest, ponieważ u nas w Radiu Nowy Świat my jesteśmy radiem, które jak pewnie wiesz, powstało na fali pewnego sprzeciwu wobec tego, co się w ostatnich czasach dzieje w mediach publicznych. Chociaż nie wiem, czy ciągle można je tak nazywać.
Nie, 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 w ogóle brońcie, Panie Boże.
Kiedyś publicznych.
Państwowych, no po prostu.
Albo rządowych może to jest lepsze, lepsze sformułowanie.
Rządowych, o.
No więc my jesteśmy takim radiem, które jest radiem mm, myślącym, czy właściwie dającym do myślenia. Więc chcemy także wyjść do was dzięki waszej e, widowni, waszym czytelnikom i wspólny projekt o tym, żeby opowiadać o tym, co się dzieje w kampanii, gdzie jest prawda, gdzie tej prawdy nie ma. Pogadać, jak ta kampania wygląda. No bo jest dziwną kampanią w ogóle.
No dobrze, to no właśnie, no to sobie pogadajmy troszkę.
Bo no, jest kampanią, w której, nie wiem, czy ty pamiętasz kiedyś taką kampanię, gdzie lider jednej z partii nie udziela wywiadów, właściwie już nie odpowiada na pytania wyborców, spotyka się tylko z, ze swoimi zwolennikami. No to jest jakiś zadziwiający projekt.
Kuriozum, e, można by było powiedzieć, ale moim zdaniem, ja to powtarzam już od e, miesięcy, PiS po prostu idzie drogą Donalda Trumpa.
Tak, dokładnie tak. Toczka w toczkę.
Zobaczyli, zobaczyli, że można kłamać, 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 kłamać. E, w oczy, w ogóle e, bez mrugnięcia, tak.
W żywe oczy, tak. No ale tak w ogóle to nie moja ręka. Mhm. To nieprawdopodobne.
E, a jednocześnie właśnie, tak jak mówisz, bojkotować niezależne, e, wolne media, na, obrażać.
Obrażać.
E, no i zobacz, i płyną, no i wciąż są liderem sonda, e, sondaży i Grzegorz Schetyna e, uważa, bo był tutaj gościem, że to właśnie ze względu na e, siłę medialną, e, jaką mają.
No bo wiesz co, ja nie wiem, czy ty, ty to sobie robisz, ja to sobie robię, czyli codziennie, codziennie o dziewiętnastej trzydzieści jednak włączam, żeby zobaczyć, co tam się dzieje.
Słuchaj, codziennie nie, ale tak, e, oglądam. No to jest w ogóle... O jest.
Znaczy, ja nie wiem, jak to opisać, to co się tam dzieje. Znaczy, tam w kółko ta narracja powtarzana, znaczy, to jest obraza w ogóle dla...
Inteligencja.
dla...
I, i ja nie wiem, tego nie potrafię pojąć, no bo można mieć różne poglądy. Jak y, wyborcy, którzy sprzyjają Prawu i Sprawiedliwości, w ogóle są w stanie ten przekaz przyjąć do siebie? On jest tak zły, tak wulgarny, tak toporny, tak źle robiony w tym wszystkim. Ciągle powtarzają się te same obrazki.
Znaczy on jest fatalnie robiony.
Tak, no właśnie ja nie wiem, jak oni, jak, jak im to klika, bo nawet, wiesz, człowiek chciałby się czegoś dowiedzieć, no dobra, i mamy, że tam mm, Prawo i Sprawiedliwość jest super, bo proponuje jakiś tam program, a zły Tusk coś tam, no ale chciałby się nawet dowiedzieć chociaż pół zdania, czy pełne zdanie, co ten Tusk na to, a tam mamy jakieś źle zmontowane urywki z Tuska
Für Deutschland.
i myślisz sobie, no kurczę, przecież to nie jest taki przekaz, którego ja chcę się dowiedzieć, tylko chciałbym się dowiedzieć coś więcej, a jest jednak grupa ludzi, która tylko na tym opiera swoją wiedzę, nie?
Znaczy, no, widzisz, no, no najwyraźniej medialna filozofia cepa e, działa.
Działa. Tak, i to jest, to jest dla mnie zadziwiające, powiem ci, że po, po tylu latach, w którym jednak wydawałoby się, że wolne media będą czymś, co ludzie zaczną doceniać, obserwować, e, no okazuje się, że nie. Chociaż są przecież te badania
Co Jarosław Kaczyński, ale wiesz co, Jarosław Kaczyński yy, yy, nigdy nie lubił i nie rozumiał wolnych mediów. On od zawsze, od przełomu osiemdziesiątego dziewiątego roku uważał, że media, i, i mówi o tym głośno, są jedynie narzędziem w rękach partii, że one powinny służyć e, tak, e, poszczególnym partiom.
i to robi, nie?
Ja pamiętam, e, jak z, z funkcji prezesa T V P został odwołany Bronisław Wildstein. On tam przez chwilę był prezesem i właśnie go między innymi na polecenie Jarosława Kaczyńskiego odwołano.
Mhm, tak, było oczywiście.
Dziś Bronisław Wildstein w swoich felietonach jest e, oczywiście po stronie Jarosława Kaczyńskiego, Prawa i Sprawiedliwości, w ogóle tam peany na cześć geniuszu e, e, naczelnika.
No tak.
Natomiast wówczas z rozbrajającą szczerością opowiadał w programie Teraz My, który prowadziłem razem z Andrzejem Morozowskim na antenie T V N, Bronisław Wildstein, odwołany z funkcji prezesa, opowiadał o tym, jak Jarosław Kaczyński nie rozumie, e, czym są wolne, niezależne media. I mnie to specjalnie nie dziwi, znaczy ta postawa Kaczyńskiego, że on nie udziela wywiadów, tylko kiedyś, i nie odpowiada na pytania, tylko kiedyś, wydaje mi się, jednak e, i presja mediów, ale też presja opinii publicznej była tak duża, że on się musiał godzić e, i wiesz, i odpowiadać, nawet jak nie lubił, na tych, wiesz, zaciskając zęby, e, szedł na wywiad, nie? A teraz w ogóle nie ma takiej potrzeby.
Ale nie wiem, czy zwróciłeś uwagę na ten moment ze dwa tygodnie temu, kiedy Jarosław Kaczyński chyba się zapomniał i na koniec y, przedstawiania kandydatów, tych jedynek tak zwanych, powiedział, no to jeżeli są pytania, to czekam. I wtedy cały sztab mu powiedział, nie, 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 <laughs> żadnych pytań.
Nie, nie, nie ma pytań.
Czyli oni też są przekonani, że Jarosław Kaczyński chyba już nie jest w stanie normalnie odpowiadać na pytania. To znaczy on tak bardzo odwykł od jakichś normalnych pytań, które no mogą...
Mogą go postawić w trudnej sytuacji.
W jakimś tak, no bo wiesz, no on się tylko spotyka z sytuacją, w której idzie do pani Danusi i pani Danusia mówi, no panie Jarosławie, dlaczego pan jest taki genialny?
A y, on nie był od lat postawiony w sytuacji, w której mógłby się, czy musiałby się skonfrontować z jakimiś twardymi pytaniami jakiegokolwiek dziennikarza. Znaczy, chyba cały sztab wie, że sorry, no, obwozimy Jarosława y, po kraju, on stawiamy przy mównicy, opowiada tam, wiesz, o kondoninium, Niemcach, Rosji i tak dalej, i tak dalej. Kończy występ i koniec. No, nie ma żadnych trudnych pytań.
E, tak. E, poza tym wydaje mi się, że stał się e, wódz PiSu bardzo nerwowy e, i być może też się obawiają jakiegoś wybuchu jego, wiesz, przy okazji, że popłynie tak, że już nie będzie czego zbierać. E, I to też może być, że właściwie łatwo pobudzić Jarosława Kaczyńskiego do takich, tak mi się wydaje.
Tak, znaczy, że mógłby powiedzieć coś takiego, co już będzie takim momentem w kampanii, w którym wszyscy zobaczą, ej, co tu jest grane w ogóle, tak?
Tak, tak.
No bo wiesz, widzimy te, to wszystko, co się dzieje. Jak próbujemy zadawać jakiekolwiek pytania politykom PiSu, typu panu Bochenkowi, który ma być rzecznikiem, <laughs> czyli teoretycznie powinien współpracować z dziennikarzami, no to on zaczyna od obrażania dziennikarzy, tak? No ostatnio pewnie widziałeś tę scenkę z Radomirem Wittem z T V N dwadzieścia cztery, którego obrażał, co się pan tak poci, co się panu ręce trzęsą i tak dalej. No przecież to jest w normalnych, w normalnych standardach to się nie mieści. No oni taką taktykę przyjęli, co jest jakoś w ogóle jakimś niesamowitym kuriozum. No i tu wracamy do w, fragmentu naszej rozmowy sprzed chwili, czyli że mimo wszystko te sondaże cały czas wysokie. Znaczy, wiesz, z jednej strony wysokie, no bo to jest tam trzydzieści parę procent, ale z drugiej strony to znaczy, że sześćdziesiąt parę procent tego nie chce.
Teoretycznie tak, ale zobaczymy, wiesz, jak będzie piętnastego. A jak oceniasz tak kampanię tych partii opozycyjnych? Jak patrzysz na to, jak ona wygląda?
Wiesz co, yy, niewątpliwie Platforma na pewno nabrała wiatru w żagle od momentu, kiedy Donald Tusk wrócił i bardzo dużo rzeczy, które on podejmuje decyzje z, te, z tego co wiem z rozmów z politykami Platformy Obywatelskiej, on e, robi to intuicyjnie. To znaczy sztab mówi mu niektóre rzeczy, które być może powinien albo nie powinien e, robić. Na przykład podobno odradzali mu pójście na tę debatę teraz, dzisiaj, która będzie, a on jednak stwierdził, że on czuje, że powinien pójść.
O.
Tak samo ma trochę takich rzeczy, które nawet na tych spotkaniach on wprost mówi, że których sztab mu odradza, żeby mówić, ale on to powie. Na przykład ostatnio to, co powiedział, że a, żeby jednak głosować na trzecią drogę i lewicę, że to są nasi przyjaciele na, na opozycji.
A w trakcie Marszu Miliona Serc, tak?
Na niedawnym którymś spotkaniu z wyborcami teraz też to powiedział, to w Rzeszowie chyba, czy, czy w, na którymś z tych, tych spotkań.
Mhm.
Więc widać, że on ma taką, no wiesz, co by o Tusku nie powiedzieć, jest zwierzęciem politycznym i on ma taką intuicję, taki instynkt tego, jak tę kampanię poprowadzić. Zresztą nie wiem, czy pamiętasz, jedna z jego pierwszych konferencji, jak wrócił do Polski, to powiedział, ja wiem, jak wygrać z PiSem. I, i, i to ewidentnie robi. Był przez długi moment, było, były dyskusje, czy jedna lista ma sens.
Tak.
Ja przyznaję, że ja byłem raczej orędownikiem tego, że podział na trzy partie ma sens i widzę, że wtedy byłem w mniejszości, teraz chyba trochę więcej ludzi zauważyło, że trzecia droga poszła tą, czyli P S L i Hołownia poszli tą swoją drogą właśnie trzecią. O tyle ma to sens, że dotychczasowi zwolennicy PiSu, rozczarowani Prawem i Sprawiedliwością, raczej nie przejdą do Platformy Obywatelskiej. Jeżeli będą szukać jakiegoś, jakiejś konserwatywnej alternatywy,
Czyli chcesz powiedzieć, że, że, że miałeś rację. Ja, zobaczymy, zobaczymy.
Wydaje mi się, wydaje mi się, że tak, że to ma sens ich kampania, to znaczy, że jeździć do mniejszych miejscowości, bo wiele osób też było, y, mówiło, że a, co oni robią, dlaczego nie są na marszu, to a, coś tam, a coś tam. Wydaje mi się, że to, co oni robią, ma sens. To znaczy, oni pojechali do mniejszych miejscowości, mówiąc ludziom, ludzie, słuchajcie, no nie jest tylko podział na PiS, P O, bo może na P O byście nie zagłosowali. Zobaczcie, my tu mamy też takie w, w konserwatywne poglądy, my jesteśmy trochę inni, może wam trochę, to, trochę inaczej to zaproponujemy. Natomiast Lewica też nabrała wiatru w żagle, mam wrażenie, ostatnimi czasy. No, w, poszli, poszli mocniej w taką w, oczywiście retorykę podziału Kościoła od państwa i tak dalej i to im przynosi jakieś profity.
Ale to my, my, myśl, ale myślisz, że to jest związane z, właśnie z tym występem Włodzimierza Czarzastego na marszu?
Wiesz co, on nie powiedział tam nic nowego, to znaczy czegoś, do, czego do tej pory nie mówił.
No tak, ale, ale wygłosił płomienną mowę przed, wiesz, tysiącami ludzi, a, a, te, a ci ludzie zareagowali pozytywnie, więc wiesz, to w takim przekazie telewizyjnym, obrazkowym wypadło świetnie.
To było bardzo dobre, tak.
No.
Zwróć uwagę, że postulaty, o których mówi Włodzimierz Czarzasty, nie są nowe dla lewicy, rozdział państwa od Kościoła. To są jedne z tych rzeczy, które jak Donald Tusk jeździł na wszelkie spotkania z wyborcami, to dostawał największe brawa. Kiedy mówił o potrzebie rozdziału państwa od Kościoła, były dwie takie sprawy, które tak za każdym razem ludzie wstawali i klaskali. Rozdzielenie państwa od Kościoła i wyczyszczenie mediów publicznych. To były dwie takie sprawy, kiedy ludzie żywiołowo reagowali. Więc Włodzimierz Czarzasty trochę na tej fali takiego społecz- społecznej potrzeby, przynajmniej po tej jednej stronie sceny politycznej, rozdziału państwa od Kościoła wszedł na tę falę i trochę na tej fali, wiesz, jak surfer pojechał, e, więc no to mu pewnie jakieś tam punkcików przysporzyło, niewątpliwie.
Mhm. Ja wiesz, jestem, też się zawsze zastanawiam, jak to jest, że, no bo PiS, umówmy się, jest lewicą de facto, znaczy te, te, te programy, programy socjalne, nie mówię w kwestiach obyczajowych, natomiast takich miksem, konserwatyzm i lewicowość.
Jest so- socjalny, no bardzo. Jest takim miksem, tak, no.
I wiesz, lewica, która proponuje no, no też takie bardzo socjalne wiele rozwiązań, plus jeszcze te, te budownictwo mieszkaniowe na, na wynajem. Wiesz, rzeczy, które powinny się podobać, szczególnie młodym Polakom. A jednak w sondażach lewicy tego nie widać. Nie? Znaczy, że, że ten PiS zgarnia, tak się przynajmniej wydaje, ten taki socjalny elektorat.
I dlaczego to robi? Dlaczego PiS... Wiesz co, chyba lepiej to sprzedawał do tej pory, mi się wydaje. To znaczy ta łatka, którą przylepili e, lewicy, że to e, jacyś tam starzy lewacy, komuniści i tak dalej, to działało. A, a
A może, a może przeszkadza w Polsce wciąż jednak e, tęczowość? Że wiesz, że lewica jasno opowiada się za prawami i równością wobec osób L G B T. E, To jest to na przykład przed czym ucieka Kosiniak-Kamysz, nie? Znaczy, że kiedyś go tam nazwano tęczowym Władkiem i on podobno w ogóle histerycznie reaguje, nawet jak mu ktoś przypomni to.
tęczowym Władkiem. Mhm. Tak, to czasy koalicji europejskiej. Był taki moment w wyborach.
Tak, w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Mhm.
I tak, dobrze mówię, dwa tysiące dziewiętnasty czy dwudziesty?
Chyba nawet osiemnasty.
Chyba no.
Bo to były wybory europejskie.
No dobra, bo zaraz wyjdziemy na, na ignorantów. <laughs> W każdym razie yy, może to jest, wiesz, problemem, że jednak o, o, obyczajowo podpowiadają mi dziewiętnasty, dobrze pamiętałem.
dziewiętnasty. Czekaj, dwudziesty czwarty, yy, dziewiętnasty, tak. Bo tak.
Yy, I słuchaj, że jednak wydaje nam się może, że Polska zrobiła, wiesz, stała się bardziej progresywna, a jednak nie, że w gruncie rzeczy Polacy są konserwatywni i ta tęczowość umowna, wiesz, nie, niespecjalnie się e, podoba. I może dlatego lewica jest tam, gdzie jest.
A myślisz, że to się nie zmienia na przełomie lat? Myślisz, że...
Nie, absolutnie uważam, że się zmienia.
Wydaje mi się, bo mnie się też wydaje, że to się zmienia.
E, tylko, że, że się zmieniło mniej niż nam się wszystkim wydaje.
Czy myślisz, że patrzymy yy, warszawocentrycznie, czy z, z perspektywy dużych miast?
Tak, tak, tak.
No być może, być może tak jest. I dlatego nie ma tego, mimo że te hasła socjalne są, które mogłyby się podobać oczywiście, to
Szczególnie, wiesz, w tych mniejszych e, miejscowościach, w tych, tych, w tych miejscach, gdzie jest, e, powiedzmy, większy problem z pracą, gdzie ludzie mają e, niższy status e, materialny, że tam lewica nie trafia właśnie ze względu na to, że wyjdzie ksiądz proboszcz i powie, a oni są za tęczową zarazą.
tak. No czy cały czas pewnie to tam żyje. No wiesz, ja jeżdżę do babci też na wieś i obserwuję jej sąsiadów yy, i co się tam dzieje, to tak może być, tak.
Może tak być, nie?
To znaczy to może być yy, to, że ten przekaz lewicowy tam nie trafia, mimo tych podobnych postulatów, tak. Że to jednak ciągle ten tryb życia właśnie od niedzieli do niedzieli może mieć yy, znaczenie.
To przypomnijmy, dzisiaj startuje o dwunastej pięć wspólny program Radia Nowy Świat i Onetu, Wybory Nowego Świata w Onecie. dwunasta pięć, Klaudiusz Slezak i Marcin Zawada.
Wszystko się zgadza. Pięknie to powiedziałeś. Sam bym lepiej tego nie powiedział.
Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
Powodzenia z nowym projektem. Mam nadzieję, że zobaczymy się wcześniej niż za rok. Kolejny.
No, jak zaprosisz, to przyjdę.
Dobrze. Po wyborach będzie okazja.
<laughs> Wpraszam się trochę, wpraszam się.
Dobra, będzie, będzie okazja, wiesz, będzie się dużo działo. Bez względu na to, jaki będzie wynik, to będzie się dużo działo przez najbliższe tygodnie.
No, tworzenie rządu, zobaczymy, te trzy kroki nas czekają i wszystko, misja tworzenia. Zobaczymy, kto wygra.
Będzie ciekawie, nie?
Wszystko zależy od trzeciej drogi. Jeżeli trzecia droga wejdzie, to pewnie opozycja będzie tworzyć rząd. Dzisiejsza opozycja, a jak nie, no to może być różnie. A zamieszanie będzie też z exit polami i tak dalej.
A teraz?
O, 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 dziękuję.
Oj, oj, oj. Oj, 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 ponarzekali. Ponarzekali na koniec. Dzięki.
Wszystkiego dobrego.